Cześć, hej, witajcie, ja jestem Green i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wreszcie, wreszcie nadszedł czas Minecraft jeden siedemnaście, yy, czyli nowej wersji Minecrafta yy, i mam tylko jeden film z tej wersji na moim kanale, yy, a mianowicie taki, że yy, informacje po Mineconie wam dawałem, a teraz wreszcie wyszedł pierwszy snapshot do Minecraft jeden siedemnaście, więc zacznijmy tak. Yy, pierwsze co, co chcę wam pokazać, to amezyt. Wydaje on fajne odgłosy z siebie, czego wy możecie nie słyszeć. Ale puszczę wam jeszcze nagranie, jak one brzmią. Dalej mamy blok amezytu, na który można przyczepić takie oto kryształki, że tak powiem. Mamy zwyczajny blok amezytu i mamy budujący blok amezytu. Jak skraftować taki blok? Wystarczy, że mamy cztery takie odłamki i mamy nasz blok. Dalej yy, mamy tutaj nową rudę miedzi. Jak taką wykopiemy, to możemy sobie ją przepalić i dostaniemy sztabkę miedzi. Jak już mamy wszystko, czego nam potrzeba, to, to mogę wam pokazać, jak skraftować piorunochron. Z tego, co może możecie wiedzieć, to blok miedzi się u, y, zmienia w inne kolory po czasie. Żeby tego zapobiec, wystarczy, że mamy plaster miodu i blok miedzi. I już nigdy ten blok się nie będzie zmieniać. Dalej mamy świeczki. Świeczki są y, bardzo fajne i możemy je podpalić zapalniczką, do czego zaraz przejdziemy. I mamy już podpaloną świeczkę. Świeczki możemy do siebie dodawać, tak jak ogórki. Mamy też inne kolory tych świeczek i możemy sobie wybrać do koloru, jaką tylko chcemy. I jakbyście robili mroczne mapki, to na pewno wam się przydadzą do robienia jakichś cmentarzów.
Jak już jesteśmy jeszcze przy temacie świeczek, to świeczek nie podpalimy pod wodą, a krzesiwo zużywa się. Jak już skraftowaliśmy piorunochron, to czemu wam o nim nie opowiedzieć? Pojedyncze urządzenie chroni nas przed piorunami w promieniu szesnastu kratek, czyli osłania y, łącznie sześćdziesiąt cztery kratek dookoła siebie. Jak piorun strzeli w piorunochron, uruchamia sygnał redstone. Rozlewająca się tora już nie niszczy torów. Dodano nowe szkło, które zatrzymuje światło. Teraz wam pokażę, jak skraftować teleskop. Można nim widzieć na bardzo daleko. Następną rzeczą jest sakwa. Możemy do niej włożyć max stack rzeczy. Żeby wyjąć wszystkie rzeczy z sakwy, wystarczy, że na nią naciśniemy prawym przyciskiem myszy. Tutaj macie absolutnie wszystkie bloki miedzi, niektóre się powtarzają, bo są woskowane. Jak już jesteśmy przy bloku miedzi, to wam powiem, ile zajmuje dojście od pierwszego do ostatniego bloku miedzi. To zajmuje gdzieś około pięćdziesiąt osiemdziesiąt dni minecraftowych. Wagonikami teraz można jeździć pod wodą. Może nie jest to jakieś szybkie, ale zawsze coś. Dodano nowe bloki, które możemy spotkać w grotach amesytu. Amesyt to są te kryształy. Niestety nie mam wam jak ich pokazać, bo nie mogę ich znaleźć. I ostatnia nowość na dzisiaj to jest to, że możemy yy, lawę wlać do kotła. No więc to by było już na tyle. Mam nadzieję, że wam się przegląd snapshota spodobał i jak tylko się pojawią, to postaram się robić kolejne. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie i cześć!